Co czułaś, kiedy udało ci się zamknąć zbiórkę na Zosię z SMA, rdzeniowym zanikiem mięśni? To było prawie 10 milionów.
Ja byłam na tej adrenalinie poporodowej i bo to były pierwsze 3 miesiące. No. I ja sobie to, wiesz, to ja się w to potężnie zaangażowałam. Na tej adrenalinie, na tych hormonach, na tym byciu mamą. I ja myślę, że tam była gigantyczna robota, w sensie emocjonalna, w którą włożyłam w to. Bo ja byłam na tym, byłam, wiesz, byłam mamą 2 miesiące i mi się to w głowie nie mieściło, co muszą przechodzić ci rodzice.
Mhm.
I to było też pierwszy raz, kiedy się rozpłakałam na stories, mówiłam do tych ludzi, opowiadałam swoją historię. Poszliśmy na ściankę na nagrodę Glamoura, Kobiety Roku Glamour. Poszliśmy z Andrzejem, wiesz, z wydrukowanym wielkim plakatem tej Zosi, że jeżeli każda osoba, która zobaczy to zdjęcie, wpłaci złotówkę, to uratujemy jej życie.